Witajcie. Pod moją piosenką pojawił się taki komentarz. To jest moja piosenka, tak, jaką robiłem z Ksenią. Pojawił się komentarz odnośnie nauki rzymskokatolickiej tego człowieka. Ja już go objaśniałem kiedyś. Chcę powiedzieć na inny temat. Słuchajcie, to co napisałem w tym komentarzu. Owce nie słuchają głosu obcego. Niech obcy mówi, co chce. I co ja tutaj mam na myśli? Że niech diabeł sobie mówi, co on tam chce, na co ma ochotę, niech czyni. My powinniśmy słuchać naszego pasterza. Też wielokrotnie wiele osób ekscytuje się, wielu chrześcijan ekscytuje się tym, o co papież, powiedzmy, Franciszek powiedział. Słuchajcie, mnie to w ogóle nie ekscytuje, bo ja wiem, że on nie jest od Boga, tak? Wiem, że tacy ludzie w ogóle nie przemawiają od Boga, więc czemu miałoby mnie to dziwić, że papież Franciszek mówi jakieś głupoty? W ogóle mnie to nie dziwi. Wiecie, co by mnie zdziwiło? Zdziwiłoby mnie to, jak ktoś, kto ma Ducha Świętego i ma fajne kazania, mówi z Boga, nagle by zaczął mówić jakieś herezje, nagle by mówił, że powiedzmy potrzebujemy wierzyć w Buddę albo coś takiego, <laughs> tak? To by mnie zdziwiło. No to jest taki przykład z tym Buddą, tak? Oczywiście można wiele fałszywych nauk głosić i to by mnie dopiero zdziwiło, jakby ktoś, kto ma Ducha Świętego, nagle mówił głupoty. Ale jak ktoś codziennie mówi jakieś niedorzeczności, ktoś w ogóle nie jest narodzony na nowo, to nic dziwnego, nie powinno nas to dziwić, że taki człowiek mówi dziwne rzeczy, tak, które nie są z Boga. Chcę wam to przeczytać. Zobaczcie. Ewangelia według świętego Jana 10. O słuchaniu głosu pasterza, tak?
Najemnik, od 12 wersetu, najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec i ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego i nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Będą słuchać głosu mego. Ci, którzy nie są nawróceni, oni w tej chwili nie słuchają głosu pasterza Jezusa. To jak mogą mówić rzeczy, które są od Boga, skoro oni sami nie słuchają Boga? Nie mogą mówić takich rzeczy, ok? Więc dopiero po nawróceniu, jak ktoś jest nawrócony, ten słucha głosu i będą słuchać głosu mego, powiedział Jezus, tak? Jak Jezus przyprowadzi ich do siebie, takie osoby. Więc nic dziwnego, że niektórzy w ogóle nie mówią od Boga, bo nie znają Pana Jezusa, tak? Trzeci werset. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu, woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Ok? Więc mamy uciekać od fałszywych proroków, którzy nie mówią po prostu od Boga, którzy mówią swoje własne rzeczy, albo którzy mówią dosłownie od diabła, tak? Wiecie, jest wiele takich osób, wiele by tu można by było wymieniać, ale podam wam ciekawy przykład, bo natknąłem się ostatnio na kanale na Tajemnym Planie. Jest tutaj Maria Dąbrowska, tak? <laughs> Też swoją drogą mówiła o tym, jak słyszeć głos Boży w walce duchowej. Ja tego całego nie słuchałem, bo Wyczułem, że to jest głos obcy, ok? I co jest najlepsze, wiele osób tutaj to wyczuło. Zobaczcie komentarze. Nie potrafię tej pani zaufać. Mam wrażenie, że jest wróżbitką. Czekam na mowę pana Fabiana, choć słysząc w tle jego aprobatę, mam niesmak. To też jest w ogóle ciekawe, tak, że Fabian popiera takie rzeczy. I teraz tak, ja tu napisałem, że też coś takiego wyczuwam i że Maria Dąbrowska jest pastorem. Co jest w ogóle najlepsze? Bo ktoś mi kiedyś, ale za chwilę o tym powiem, moment, bo jeszcze tutaj też ciekawy komentarz od Paul K. Held. Mam tak samo, mam dziwny niepokój w duchu, jak jej słucham i nie mogę się przez to skupić, o czym mówi. Dodatkowo nie pomaga mi to, jak ta pani teologicznie rozmija się z Biblią. To jest straszne, strasznie dziwne uczucie. Niby daje wersety, ale są użyte w jakiś taki wykrzywiony sposób. Nie mam takiego problemu, jak słucham Fabiana czy Tymka i to na nagraniach sprzed wielu lat. Ach, no i jeszcze mam nieodparte wrażenie, że ta pani obnosi się z jakąś pychą i wyższością. Tego nie potrafię przeskoczyć. I ja także wyczuwam takie coś, tak? Owce Pana Jezusa w Duchu Świętym wyczuwają takie rzeczy i za obcym nie pójdą. Ale to, co miałem powiedzieć co do Fabiana, też jest ciekawe, że ostatnio jedna taka zwolenniczka jego powiedziała <laughs> mi, że jestem samozwańczy. I jeżeli ja nigdy nie nazwałem się nauczycielem albo kimś w tym stylu, to nie można mówić, że jestem samozwańczy, bo samozwańczy z definicji tego słowa oznacza, że ktoś siebie jakoś nazwał, tak? Ja siebie nauczycielem nie nazywam. Nigdy tak o sobie nie mówiłem. Ale coś ciekawe, dlaczego powiedzmy taki Fabian nie jest samozwańczy? Bo to mi zarzuciła osoba, która słucha Fabiana. Dlaczego on nie jest samozwańczy? Co go czyni, że nie jest samozwańczym? To jest w ogóle ciekawe, wiecie? To jest ciekawy temat moim zdaniem, bo czy tylko to, że on był kiedyś księdzem, czy tam, nie wiem, kimś tam w kościele katolickim, a potem się nawrócił, czy go to automatycznie czyni nauczycielem, że był kiedyś księdzem albo kimś tam? No chyba nie.
Więc ludzie go nazywają nauczycielem, a czemu nikt nie mówi, że to jest samozwańcze, tak? To mnie zadziwia, jak wielu ludzi w sposób hipokrytyczny ocenia innych. Mówią o tobie, ty jesteś samozwańczy, tylko dlatego, że coś tam przekazujesz pewne rzeczy, dzielisz się swoimi przemyśleniami z Biblią. To wtedy ty jesteś samozwańczy, tak? A jak ktoś inny robi to samo, to nagle nie jest samozwańczy, tylko dlatego, bo ma poparcie u wielu osób. Tylko dlatego to go czyni nie samozwańczym, tak? To jest moim zdaniem taka hipokryzja. Jeszcze wracając do słuchania głosu pasterza, to też powiedział takie ciekawe słowa, że kto jest z Boga, słucha słów Bożych. Tak jak mówił do Żydów, to powiedział, kto jest z Boga, słucha słów Bożych, a wy z Boga nie jesteście, dlatego mnie nie słuchacie. Dlatego jak ja mówię pewne rzeczy, przekazuję pewne rzeczy, to staram się mówić na podstawie Biblii po prostu, okej? I jeżeli mówimy na podstawie Biblii, to nie może być wtedy tak, że ktoś, kto nas słucha, to nie słucha Słowa Bożego. Bo jeżeli mówię na podstawie Biblii i z Ducha Świętego, to to jest też Słowo Boże, tak? Z Ducha Świętego pochodzi Słowo Boże. Więc jeżeli słuchamy ludzi, którzy mają Ducha Świętego, którzy mówią z Boga, to tacy ludzie mogą nam coś takiego, coś ciekawego przekazać, ponieważ Bóg mówi przez tych ludzi, tak? To sam Bóg mówi przez tych ludzi i to nie jest tak, że zobaczcie, przeczytam wam to. Dlaczego nie, od 43 wersetu, tak? Dlaczego nie rozumiecie mowy mojej? Bo nie możecie słuchać mojej nauki. Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądanie waszego ojca. On od początku był zabójcą i w prawdzie nie wytrwał, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. A ponieważ ja mówię prawdę, dlatego mnie nie wierzycie. Kto z was udowodni mi grzech? Jeżeli mówię prawdę, dlaczego mi nie wierzycie? Kto jest z Boga, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście.
Jak ktoś nie słucha prawdy, tego prawdziwego głosu, tak? Z Ducha Świętego, tej prawdziwej nauki, to nie jest z Boga. Zauważcie, że powiedzmy katolicy, oni często mówią jakieś rzeczy, które są pozabiblijne, tak? I dlatego oni nie są z Boga, bo nie mówią słów Bożych. Mówią słowa nauki ludzkie, tak? To mówią, to przekazują, ale nie mówią słów Bożych. I w tym jest właśnie problem, tak, u nich. Jak ktoś nie mówi na podstawie Biblii pewnych rzeczy, to to nie jest od Boga, tak? A jest wiele, nawet w kościołach właśnie ewangelicznych, zdarzają się właśnie, powiedziałem, że jest wiele, no powiem jeszcze raz, zdarzają się właśnie takie, a może powiem w ten sposób, że coraz więcej w tej chwili jest takich nauczycieli, okay, którzy mówią jakieś tam swoje własne nauki, a nie popierają tego Biblią. Mówią jakieś rzeczy i społeczność mówi na to amen, a nie sprawdzają nawet, czy to jest zgodne z Biblią, czy to jest Słowo Boga, tak? Ważne jest to, abyśmy słuchali słów Bożych. Okej, to by było na tyle. Tak jak mówię, tak jak na początku wspomniałem, nie ma znaczenia to, co mówi obcy. Okej? Jeżeli jesteśmy owcami pasterza, Jezusa Chrystusa, to my słuchamy tylko Jego. I cokolwiek by diabeł nie powiedział przez swoje sługi, my to odrzucamy, tak? Jednym uchem wpuszczamy, skoro już ktoś tam słucha czegoś, to jednym uchem wpuszczaj, drugim wypuszczaj, tak? Nie słuchaj głosu obcego. I nie musisz być podekscytowany, bo ktoś tam powiedział to i tamto, tak? To wyobraźcie sobie, jeszcze jedną rzecz wam powiem. Kiedyś przyjdzie Antychryst, ten główny, tak? I on będzie mówił rzeczy wyniosłe. Będzie bluźnił, będzie sprzeciwiał się Bogu. Sam będzie mówił o sobie, że jest Bogiem. I czy my będziemy w tym momencie, jak on przyjdzie, będziemy mieli się tym ekscytować, że on mówi takie rzeczy? Czy będziemy mówili, o nie, on to powiedział, to takie okropne. Nie. Uznamy go za kłamcę i tyle. Że mówi kłamstwa, po prostu. I nie będziemy się tym ekscytować. Przynajmniej nie powinniśmy, tak? Żaden sługa Boży nie powinien się tym ekscytować. Okej, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.